Kalendarz Dobry Zasiew 2025. Poniedziałek, 13 stycznia. I widziałem wielki, biały tron i tego, który na nim siedzi, przed którego obliczem pierzchła ziemia i niebo, i miejsca dla nich nie było. I widziałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem. I księgi zostały otwarte, również inna księga, księga żywota została otwarta. I osądzeni zostali umarli na podstawie tego, co zgodnie z ich uczynkami było napisane w księgach. I jeżeli ktoś nie był zapisany w księdze żywota, został wrzucony do jeziora ognistego. Objawienie Jana, 20 rozdział, wiersze 11, 12 i 15. Podziwiany i wielki. Był jedną z wielkich postaci świata sportu, a dla wielu największym ze wszystkich. Diego Armando Maradona. Prawdziwy współczesny gwiazdor. Podziwiany, wprost ubóstwiany. Jakże dryblował, jak kontrolował piłkę, jak potrafił ją pieścić. Nikt nie umiał tego tak dobrze jak Diego. Nie miał sobie równych, nikt nie mógł się z nim mierzyć. Wybitny w umiejętnościach i stylu gry, pozostawał bezkonkurencyjny, tylko on sam. Zanim nastał Diego, w futbolu sądzono, że nieosiągalnym marzeniem piłkarza jest rozpoczęcie ataku w środku boiska, ominięcie wszystkich przeciwników, a potem zdobycie bramki. Ale wszystko to zmienił on, Diego Maradona. 44 kroki, 12 dryblingów z piłką, minięcie wszystkich przeciwników, a potem gol! Pewnego dnia wielki w oczach ludzi Diego Armando Maradona stanie przed prawdziwym Bogiem. Wtedy nie będą się już liczyć żadne gole ani sukcesy, międzynarodowe uznanie i nagrody. Wtedy nie będą się liczyć ani pieniądze, ani fortuna, ani podziw, ani sława. Wtedy będzie się już liczyć tylko to, czy on sam jest wpisany do Księgi Życia, która jest w ręku Boga. Czy Diego, pędzony pokusą, by być uznawanym za bóstwo, zdążył to zrozumieć i przyjąć z wiarą? Czy zdążył dostrzec, że jest ginącym grzesznikiem, koniecznie potrzebującym Zbawiciela? W której księdze jest zapisane Twoje imię?